Cześć widzowie, postanowiłem wrócić dziś do tematyki Citroena. Przyjrzymy się dziś niezwykle ciekawemu modelowi C cztery Cactus. Zapraszam więc do oglądania.
Let's go!
Zacznijmy od wyglądu zewnętrznego. Auto te robi wrażenie niesamowicie masywnego, głównie dzięki charakterystycznym panelom nadwozia. Światła LEDowe z przodu i z tyłu dodają temu autu niesamowicie dużo dynamiki. Zerknijmy teraz do wnętrza. Kokpit posiada dwa nowocześnie wyglądające ekrany, choć nie zabrakło tu miejsca na praktyczne schowki. Dużą zaletą są też bardzo wygodne siedzenia. Co do silnika, mamy tu podstawowy czterocylindrowy motor z koncernu P S A. Podsumowując, Citroen C cztery Cactus może nie stanowi aż takiej awangardy technicznej, jest świetnym crossoverem do zadawania szyku oraz codziennej jazdy. Dodatkowo jest bardzo komfortowy i przestronny. A o to właśnie w tym wszystkim chodzi.